Dzisiejszy dzień to najdłuższy dzień na pielgrzymce, najdłuższa trasa, dużo asfaltu. Jak poradziliście sobie z tym dniem?
Kto powiedział, żeśmy sobie poradzili? Nie.
Dotarliście do Zawadzkiego.
Tak, tak, żartowałem, oczywiście poradziliśmy sobie. No nie było łatwo. W tym roku jakoś tak trudno nam się szło. Jak wracam pamięcią doświadczeń zeszłego roku, to wydaje mi się, że nam to poszło sprawniej. Co się stało w tym roku, nie mam pojęcia. Może jesteśmy rok starsi, <laughs> może to jest przyczyna. Było bardzo trudno, gdzieś tam próbowaliśmy mobilizować ludzi do tego, żeby iść odważnie, ochoczo. Mieliśmy takie, takie słowo, kiedy mieliśmy patrzeć na prawo, na lewo i powiedzieć dasz radę, a później powiedzieć na prawo, na lewo dam radę, żeby się wzajemnie motywować. No padły nam też troszeczkę głośniki, znowu też gitarzyści mieli dzisiaj problemy, też, też tak, to też tak sprzyjało temu, że ten śpiew był troszeczkę taki ociążały i to też miało jakieś wpływ na to pójście, ale, ale jak mówił Boże Słowo, moc słabości doskonali. I to, że jesteśmy dzisiaj, to, że żyjemy i to, że mamy dobre humory i chcemy iść jutro, to jest jakiś znak, że Bóg nad nami czuwa i swoją łaskawością nas prowadzi Częstochowy.
To jeszcze kilka słów powiedzmy o obiedzie. Czy on pomógł wam iść dalej i dodał sił?
Oj, obiad w Piotrówce to jest od dziesięciu, jedenastu lat, już teraz jedenasty raz, już dobrze liczymy, to był ten obiad w Piotrówce u tej wspaniałej rodziny, z tym wspaniałym księdzem proboszczem. Tutaj bez dwóch zdań jest, było takie, takie dobre miejsce spotkania z tymi ludźmi i doświadczenia ich dobroci serca i zjedzenia tych smakołyków, które dały nam siły.
No to jeszcze młodą dziewczyną była.